Siema, siema, witam wszystkich serdecznie. Wiecie co, tak słucham R M F-u e, i powiem wam e, ważną rzecz, kwestię, że ci, e, ci czy, co właśnie są zapisem, że osoby, które popierają PiS, będą wybierali, e, jednym zdaniem można podsumować, że będą okradać własne dzieci i wnuki. E, ktoś powie, a głupoty opowiadam. Już wam tłumaczę i przyznacie mi rację, że tak jest, nie? Bo e, teraz, gdy ktoś dostaje pieniądze, czy to socjale, czy jakieś tam trzynastki, dwudziestki i tak dalej, to zaciera kasę, bo żyje dniem dzisiejszym, nie myśli, co będzie za dwadzieścia trzydzieści lat, za pięćdziesiąt, tylko a kasa, kasa, zajebiście, PiS daje, nie? To tak jak ja y, wziął kredyt, bo za, PiS za, zadłużył już Morawiecki na sześć bilionów, bilionów, to jest y, pieniądze niespłacalne w ogóle. Y, to tak jakbym wziął kredyt, nie? I zadłużył e, pa, te, państwo i bym rozdawał pieniądze, o, ten Wojtek zajebisty, nie? Kasę nam daje, to tamto. Ale ja oczywiście wezmę na y, swoją y, limuzynę, na dojazdy, na jedzenie i oprócz y, dużą pensję będę rozdawał jakieś fundacje, y, jakieś wille kupował i wiadomo, że robił sobie zaplecze finansowe na przyszłość, nie? No i, i ja nie będę spłacał tego kredytu, tylko wasze dzieci będą spłacać. Więc e, chodzi o to, że e, czy to będą dzieci spłacać, wnuki wasze e, w podatkach, nie wiem, drożyzna, czyli podatek jest w jedzeniu, czy podatki są, wiadomo, woda, gaz, prąd będą droższe, nie? Bo też państwo będzie doić, czy to za paliwo e, marżę jakąś tam narzuci, nie? Czy podatki różne wymyślą, nie wiem, na przykład od powierzchni dachu, że deszczówka spada i do wulkanizacji leci, tak? E, to większy dach, to większy podatek. Można tak wy, wymyślać cokolwiek, nie? Także oni nie mają swoich pieniędzy, ani nie mają takiego zapasu, żeby e, rozdawać aż tak pieniądze, więc pomyślcie, że jeśli ja e, wybiorę osobę, która będzie rozdawała pieniądze i zadłużała i e, ktoś następny, moje dzieci będą to spłacać, a nie jestem jakiś wykształcony, nie wiadomo jak e, e, ten, nie wiadomo jakie mam wykształcenie, czy nie jestem geniuszem, nie trzeba być ekspertem, jestem zwykły prosty człowiek, kierowca międzynarodowy i mówię do was prostym językiem, więc to jest normalne, tylko niektórzy mają mózg tylko po to chyba, żeby kawę sobie zrobić, herbatę, ale nie używają go do mądrych rzeczy. Nie myślą, tak? Tylko słuchają, no, słuchają się telewizji pisowskiej, czy głupoty siana im ktoś napcha i się cieszą jak głupi, nie? Bo kasa to tamto, zwłaszcza emeryci, nie? O, kocham PiS, kocham PiS, kurwa, było tak, nie? Jakaś tam babka, nie? No takich ludzi się nie uratuje, nie przegadasz, tak jak mój stary też. My nie przegadasz, yy, PiS jest dobry, to tamto kasę daje. Ale nie, on ma to w dupie. Może niektórzy tak, tak samo właśnie mają w dupie, yy, tak, bo się cieszą, że dostają. Ale ktoś te pieniądze będzie musiał wcześniej czy później yy, spłacić.
E, więc tyle, co chciałem powiedzieć i da, dać trochę do myślenia, bo ja oczywiście też nie uratuję dzieci czy moje wnuki od płacenia y, większych podatków drożyzny, ale minimalizuję to ryzyko, minimalizuję e, ile się da, tak? E, czyli po prostu nie skazuję dzieci na e, rząd, który będzie ich doił, tylko troszkę lepiej. No idealnie nigdy nie będzie, ale może być lepiej, nie? Także jebać PiS, tak jak mówią wszyscy mądrzy ludzie. I oczywiście wszyscy się nadają do wyjebania, yy, nie tylko z rządu, ale oczywiście życzę im, żeby wszyscy siedzieli, odsiedzieli w więzieniu za to wszystko, co yy, teraz yy, Polakom robią, a czyli biorą pieniądze po milion yy, rocznie, a tak naprawdę chuja robią, nie? No, to, to jest tak. Jeszcze yy, właśnie robią zaplecze finansowe i okradają. Zresztą oglądacie telewizję, najlepiej T V N, tam gdzieś gdzie mówią prawdę, e, to możecie sobie posłuchać. Tak, także no, że warto mądrych ludzi posłuchać, czy z T V N, czy z R M F-u, e, i tyle, nie? Co chciałem. Także wszystkim życzę wszystkiego dobrego, oczywiście zdrówka, miłego dzionka, uśmiechu i słonka. Udostępniajcie, żeby jak najwięcej osób to widziało. E, zapraszam na mój kanał Busiarz Wojtek na YouTube. Tam jest więcej filmików i będzie. Na Facebooku jestem Gigant Wojtek. E, no i jak coś, jak ja to mówię zawsze, no i się widzimy, nie? A jak? Udostępniajcie.